Dobra, próby, próby nagraniu zawsze muszą działać.
No, dobra.
Dzisiaj będziemy
Mogę wam pokazać jeszcze moje trzy kolekcje.
z pierwszej osobówki, zobaczycie. Dwa, trzy, tylko same ciemności. Ja nawet nie mam latarki.
Wybij sobie. Płacisz odszkodowanie szyb.
O, dobra. Dobra, <laughs> rozwaliłem szybę. Hmm. Dobra, kolekcja, trzy kolekcje.
No, stąd się.
Cerzony masz. Ja nie widziałam tych okazów. To, to też razem zobaczymy. Tu jest jakieś takie nowe auto. Tu Kuruma opancerzone stare. Najpierw było to, potem drugie to.
To jest Rustam. To jest Rustam. To jest Rustam, kurde.
O, wiem. Znaczy taki najnowszy ten samochód taki po prostu.
No, ten z nowej aktuali- aktualizacji.
No. Dobra, wyjeżdżamy tym, a ja tworzę sesję.
No siadaj.
I będzie po jakimś tam razie, będę hostem, bo muszę, muszę być hostem, bo za kilka, muszę kilka razy coś zrobić. Po kilka. Ryba zestarza.
Nie, nie, przederpnął się. Nie. A ja go miałem mu headshota szczelić, ale to tak po cichutku.
O, jestem hostem, dobra. Jestem hostem. Za chwilę cię zaproszę. Yy, to poczekaj, tylko był. Nie, zamknięte. Dobra, cię zapraszam. Serdecznie. Gdzie jesteś? <laughs> Gdzie jesteś? Nie mogę cię znaleźć. No, tu jesteś. Ja gram na moim nowym koncie. Znaczy trzydziesty trzeci level. Czekam za tobą. O, dołączam. Kto chce być oprawcą? Ty czy ja?
No, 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 to ty.
Dobra, ja oprawcą. Jak mnie zabijesz, to ty będziesz. Jak mnie zabijesz, to ja będę cały czas oprawcą. Okej.
Ty, ty się pochwal, ile masz tam hajsu na tym nowym.
Hmm. A na czym? Hajsu.
No ile hajsiku. Taki zombie, to jest nienormalny.
Poczekaj.
Taki zombie, ofiara.
Rzeźnik, zepsuci, żartownisie, ze światy, fanatycy, wygrani.
Od którego levela są te, te, te takie właśnie odblokowane?
To takie coś? Nie, po prostu takie, nie wiem.
No te maski.
Ale na tym tym to ja jestem hostem, to mogę ci wybierać.
A nie, no.
Eee, nie tamtego dawaj.
Jestem rzeźnikiem. Ja rzeźnikiem będę. Inaczej Kuba rozpruwacz.
Skuter, kurde. Przygody kutafonka.
I masz, i też masz latarkę.
Pokonam.
I wszystko gasi.
No jedynie, żeby ci, żeby ci szota szczelić.
No, no. Po dwóch minutach, on, y, po trzech minutach dostaniesz broń. On nowy jest. No, od kolego. Dzisiaj go. Hmm. Ale dobra. A ty cały czas masz zapaloną latarkę, tak mam pytanie.
Nie, ja nie... A dobra, <laughs> nie, dobra jest.
Jak będzie ci się ci bić serce, takie wibrować, to mi mów. Dobra?
No co ty, ja ci będę podpowiadał.
<laughs> Ja nie wiem, ja widzę są... Nie, to nie powinno być. Gdzieś to było. Nie wiem, no. <laughs> Tu są zamknięte. Ja patrzę na mapę. Tu jest ten hangar. Tu jest ten sklep z tu są te budowy elków. Są dwa wejścia. Jedno zepsute. E, no dobra.
Ja cię kręcę, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Coś, dobra.
On wraca.
Dobra. Mm.
Do toalety się można wydać, czy co? Bo toaleta widzę, że jest zamknięta raczej.
Mhm.
Ej, na którym ty jesteś piętrze?
Ja właśnie tu nie mam. Tu są pię... Nie, nie ma tu piętra.
Jestem na pierwszym.
Tu nie ma piętra. To jest jedna płaska mapa.
Ty, czyli ty jesteś, kurde, na moim.
<laughs> Jest tylko jeden poziom, ale to bardzo wielka mapa.
Nie no, ja się powinienem bać.
Dru- druga oprawca to jest bardzo mała mapa.
Już cię chyba słyszę, jak jesteś.
Bije ci serce?
Nie, nie, nie wie.
Ja nic nie widzę, bo ja mam zapaloną... Ja nie mam zapalonej latarki.
Patrz, tu jestem, tu, patrz, tu, tu.
Haha, mam cię, wiem gdzie jesteś.
Kurde, tylko nie wiem, gdzie jesteś. Oj, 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 boję się ja, bo on może mnie zabić. Oj, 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 boję się, bo on może... On jest blisko mnie, wiem o tym, bo widziałem jego latarkę.
No to chodź na mnie, chodź, bo chcę zobaczyć, o co w tym chodzi takiego cudownego.
Oj,
Patrz na moją latareczkę cudowną. O rany boskie. Ho, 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 ho. No chodź, serduszko mi jeszcze nie bije.
no właśnie to bije, bije.
Nie bije wcale. No naprawdę. Naprawdę mi nic nie bije.
Aha, bo wiem, gdzie jesteś. Czy za mną? Nie. Ja wiem, gdzie.
Widzisz teraz moją latarkę?
Ja widzę przez... O, widziałem.
Widzisz?
No, teraz nie widzę. O ja. Oj. Wiem, gdzie jesteś. Widziałem twoją latarkę. Oj, widzę cię. Twoją latareczkę. Oj. Mam cię!
Ej, mi nawet serce nie biło.
Mam. No. Bo wiesz, dlaczego ci nie bije serce? Bo już miałeś broń. Jak masz broń, to ci nie bije.
A, kurde, jaki ty jesteś wredna baba.
Jak mnie zabijesz, to ty będziesz oprawcą. Później ty będziesz mnie tak szukał.
A ty jesteś pupawcą, kurde. Rany boskie siewy. My jesteśmy fun labs.
Oj, oj. Oj.
Nie. Yy.
Ej, ale to szybko robimy.
Poczekaj, jakiś mnie wkurza kolega. Coś mi cały czas wysyła, a ja tu nagrywam. To mnie wkurza.
Trzy minuty.
No mówię, trzy minuty. Gdybym tylko widział twoją tarkę, to już będę szczęśliwy. Hmm. To się zabije. <laughs> Szczęśliwy. Aha, dobra, wiem, gdzie znowu się zespiłeś. Uważaj, bo nadchodzę. Wiem, gdzie się zespiłeś.
No to chodź.
Dobra. Albo nie wiem, bo mógłby, bo możesz gdzieś,
No chodź. Chodź się twoją bronią pochwal.
bo mógłbym, mógłbyś gdzieś indziej pójść. Ale wiem, gdzie cię, cię zespiło w takim samym miejscu. Tak? Trochę kawałek, kawałeczek od tego, tego wcześniej.
Wiesz, jesteś już niedaleko. Zgadnij, co bije. O, Jan, o Jany Boskie, przestało bić już?
O kurde. A, ciekawe.
No, mogłeś iść tam, gdzie szłeś wcześniej.
Dobra. Tylko jedna strona mógłbyś pójść. W jedną stronę mógłbyś tylko pójść. Tą. Ja tylko y, steruję się mapą.
No.
Co to było? Boję się. Będę tak stał. Się boję. No wyjdziesz przed oczy. Albo nie. Co ja tu tak zrobię, że wyjdę przed oczami? <laughs>
No chodź, już szukaj. Kurde, mi serduszko nie bije.
Okej.
Do szybko.
Okay. dwadzieścia pięć sekund będziesz miał broń. Później będziemy iść na ślepo. Hmm. Dobra, na hardcore. On ma broń, no to ja idę. Tu To jest? Polują na mnie. O kur... Chodź, chodź, oj się boję. Oj, oj, oj. Boję się. Oj! Widzisz twoją latarkę. Oj, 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 widzę. No to już umarłeś. <laughs>
No co?
A ja miałem jeden procent H P.
No co?
Jak mnie strzeliłeś.
No strzeliłem w ciebie.
No, ej patrz, jak strzeliłeś, to miałem jedno H P. <laughs> jeden procent H P, a ja cię strzeliłem w klatę, a ty mnie w nogę. Wiedziałam, że tu przyjdziesz.
Jaki ty jesteś?
Wiedziałam, wiedziałam, że tu przyjdziesz. Wiedziałam, że przyjdziesz w to samo miejsce. Wiedziałam. Poszedłem trochę kawałeczek.
Dobra, ale teraz to tak na szybko robimy, dobra?
A, dobra. No to pozbieram. Poczekaj, teraz mnie... Aha, dobra, dobra, dobra.
Pewnie masz?
Okej, dobra. A, dobra. No to, no to, no to, no to.
Widzisz?
No to, no to.
Chodź do mojego spawna.
No to poczekajcie. Ej, no, <clears throat> dobra. Dobra, jestem.
No Karolger, chodź tu do mnie.
Dobra, wiem, gdzie będziesz leżał. No to... A tak.
Jestem w swoim spawnie.
Mówiłem o tym. Bo mnie zespiło w takim samym miejscu, a poszedłem gdzieś indziej. Po prostu się zgubiłem.
Ale czekaj, nagrywam na żywo.
Dobra. Czekam, czekam, czekam za tobą.
Widzisz moją latareczkę? Co?
Siema Krzysztof Klima.
Na żywo, nagrywam na żywo.
Ja nagrywam.
Aha.
Ja nagrywam. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Kacper? Gdzie jesteś? Ucieszyło.
O, tu.
Widzisz moją latarkę?
Mm. A ty widzisz moją?
Nie.
Ej, idź do mojego tego respawna, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem. Chyba poszedłem do twojego respawna, bo nie wiem, nie wiem.
Czekaj, ja się wracam.
Bo ja nie wiem, gdzie jestem.
To ja, to ja się wracam.
I zaprosicie do sesji?
Oh my god. Będzie zabawa.
Ej, widzisz moją latarkę?
Nie, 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 nie. Ale idziesz do mojego respawnu? Bo ja chyba jestem w twoim. Ej, idź do mojego respawnu i ja będę w, przy twoim respawnu.
A wiesz, że ja jestem w moim respawnie.
Tak? Bo ja idę do twojego respawnu, to ja się boję. A ty idź po mnie, może się mijamy. O, po, on jestem.
Ej, widzisz moją latarkę?
Nie. A jaką drogą poszłeś?
Co?
Tą po lewo poszłeś, czy tą po prawo?
No nie wiem.
Bo są dwie drogi. Tak.
To idź są chyba tą po prawo.
Mhm. Ja chyba też. Ja nie wiem w ogóle, czy to twój respawn.
Nie znajdziesz mnie szybko.
Wy w jaki tryb gracie, czy w co?
To w, pra- w jakiegoś oprawcę.
Czwórkę.
A w oprawce.
O kurde. Tam tarara, tam tarara, tam tam. Czekam za tobą.
Prawie mili. Wydział Kryminalny. Ej, widzisz moją ratal- latarkę? No ja jestem w swoim respawnie.
To idź do mojego, ja idę chyba do, do twojego. Dobra? Bo nie wiem, czy to twój respawn.
No.
Takie, takie wąskie uliczki, a potem takie gruba, potem cienka, potem taka gruba, takie drzwiczki.
Ale ja nie wiem gdzie.
Czy to twoje i potem taka druga droga jest. Druga.
Widzisz?
Ale wy gracie na jakim terenie?
Widzisz? Moją latarkę. Funlat.
Dobra. Dobra.
A.
<laughs> Idę na hardcora.
Idę na hardcore.
Widzisz moją latarkę?
Nie, nie widzę. A masz włączoną?
No.
A masz już broń?
Cały czas.
Bo już zapomniałam. Hm. O.
Teraz dopiero będę miał shotguna.
Bo ja cały czas biegnę nawet. I nie wiem, gdzie masz respawn. Bez zapaloną le- latarki. Nie, o nie, jestem na...
Wiesz, że w oprawce...
Jestem na twoim terenie.
Ale wy nie możecie grać... Nie jest oprawca na pewno, bo w oprawcy się nie respisz.
Gramy oprawcy, bo, bo ja szukam i mam maskę, mam shotguna, po jakimś czasie on też dostaje shotguna. On jest ofiarą. Zobaczysz na moim filmiku. Czy to... A co? Dlaczego ty wygrałeś? Znaczy ty będziesz oprawcą chyba. Jak wygrałeś. Co? Czy ja będę tym, który będzie znikał? Czy dobrze mówię? Tak, chyba dobrze mówię. A nie, jestem... Okej.
Ile to jest rund?
Okay. To jest ostatnia chyba. Tak, to jest ostatnia.
No nie no, gdzie ty jesteś?
Jestem w jakimś innym tym.
To ja mogłem być tym oprawcą.
No, szalałem ja. Przecież szyby nic nie widzę.
Ej, pójdź jakieś disco polo.
Naprawdę? Hmm. Ja?
No.
Nie, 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 nie. Nie ma żadnej u mnie muzyki. Hmm.
To z YouTube.
Nie. Nie będę reklamował jakiegoś odcinka.
To byłaś moja Honda.
Oj, wiem, widać.
Ej, widzisz mo...
Tak, widzę. A nie, nie widzę. Już nie widzę. Nie widzę.
Widzisz?
Nie, nie widzę, nie widzę. Raz widziałam, ale już nie widzę. A ty widzisz moją? Osiem dobry! <laughs> A ja widziałam cały czas twoją latarkę, tylko cię kłamałam. Runda zwycięstwa. Ostatnia to jest runda, ostatnia runda.
Dobra, ja już muszę kończyć.
Dobra. Jak musisz kończyć, to... To kończ.
Do widzenia. Do widzenia wszystkim.
A.
Do widzenia.
No to to... No koń... Kłaniamy się, do zobaczenia, cześć.